Lokalne władze w Gruzji nie widzą dla siebie bezpośrednich korzyści płynących ze zwiększania wydajności energetycznej, nawet w budynkach do nich należących. Ale wśród samorządowców są wyjątki, na przykład w regionie Gurii, gdzie pomaga Polska Fundacja Solidarności Międzynarodowej. Wioska Zoti położona jest wysoko w górach, niemal 6 godzin samochodem od Tbilisi. Gdy tylko zjedzie się z doskonałej autostrady, zaczyna się węższa droga, a potem pojawiają się serpentyny, podobne jak w polskich górach. Ostatnie kilkanaście kilometrów to gruntowa droga z kamieniami i przecinającymi ją strumieniami wody, spływającej z wodospadów, które co chwila widać na pobliskich wzgórzach. To właśnie tutaj znajduje się przedszkole, do którego chodzi 46 dzieci i w którym jeszcze niedawno temperatura wewnątrz budynku wynosiła zimą plus 16 stopni. 5 pomieszczeń było ogrzewanych dwoma zwykłymi kozami, które wyglądały, jakby zrobił je miejscowy kowal. Wychowawczynie zbierały dzieci do jednego pokoju, żeby tam się ogrzały. Skracały także godziny pracy przedszkola. Kierująca biurem Fundacji Solidarności Międzynarodowej w Tbilisi Justyna Kucuk wyjaśnia, co udało się zrobić, aby poprawić sytuację w przedszkolu.
Opracowane zostały 4 środki, które można w tym przedszkolu wdrożyć, które wpływają na oszczędność w płaceniu rachunków. Po pierwsze piecyki energooszczędne, które służą do tego, żeby spalać drewno. Dlaczego drewno? Dlaczego nie coś bardziej innowacyjnego? Dlatego, że tutejsza ludność korzysta właśnie z drewna. Po drugie, jest to o tyle ważne, że nie tylko wpływa na energoefektywność, ale wpływa na zwiększenie komfortu dzieci. Te dzieciaki do tej pory bawiły się przy temperaturze 16 stopni, przy czym rekomendacja to 21 stopni. Dzięki tym piecykom dzieci mogą się bawić w temperaturze, w jakiej powinny. Piecyki to jedna rzecz. Druga rzecz to oczywiście panele. Panele, które pozwolą temu przedszkolu nie płacić za rachunki za energię elektryczną.
To znaczy ograniczyć się, tak?
W ogóle nie płacić. To zostało policzone w taki sposób, ażeby generowany był prąd, który pozwoli temu przedszkolu w ogóle nie płacić za rachunki. Więc to również wpłynie na oszczędność całego samorządu. Kolejna rzecz to są żarówki LED. Dzięki temu, mimo tego, że przedszkole nie zużywa tak dużo prądu, natomiast wpłynie to na dodatkową oszczędność. A ostatnia rzecz, której niestety nie widać, ale która jest chyba najważniejsza, to jest izolacja dachu. Dlatego, że w Gruzji często sufity budowane są w taki sposób, że to całe ciepło, które jest generowane w środku budynku i które byłoby wygenerowane przez piecyki, ono po prostu by uciekło. Także nasi inżynierowie wyizolowali dach po to, żeby ciepło zostawało w środku i nigdzie nie uciekało.
Mark Sandler z gruzińskiej firmy Step Solar, która zajmuje się instalacjami paneli słonecznych, tłumaczy, dzięki czemu przedszkole zaoszczędzi na rachunkach.
The way it is is
Prąd stały z paneli słonecznych przechodzi do falownika, który zmienia go w prąd przemienny, czyli ten, który używamy w domu. Ten prąd trafia do przedszkola i do sieci. Na przykład w tym momencie baterie słoneczne produkują 5 kWh energii, a przedszkole zużywa 3 kWh. Reszta trafia do sieci i dzięki specjalnemu licznikowi wiemy, że te zbędne 2 kWh trafiają na balans przedszkola, które może je użyć potem za darmo. Można nawet zużyć te dodatkowe kilowatogodziny z lata zimą. Tak działa system wprowadzony przez gruzińskich operatorów.
Generation. That's the idea of net metering.
Dyrektorka przedszkola Szorena Ankanadze i przedszkolanka Nesta Micheladze są bardzo zadowolone z tego, co udało się zrobić w budynku. Przede wszystkim cieszą się, że jest w nim wreszcie ciepło.
ჩვენ მოგეხსენებათ მაღალმთიანი ზონა მართლა
Nasze przedszkole jest wysoko w górach. Ogrzewanie jest bardzo istotne, bo jest bardzo zimno zimą. Nowe piece na drewno to też dla nas oszczędność. Wszystko wygląda elegancko, jest ciepło w pomieszczeniach. Wcześniej była zwykła koza na drewno, a w sypialni był tylko piecyk elektryczny, ale to nie było wydajne.
კარგად გამოხობს.
დიახ, რა თქმა უნდა, რა თქმა
Czuć różnicę, teraz jest przyjemnie, wszystkie pokoje są ogrzewane, mamy piece wszędzie poza kuchnią, gdzie nie trzeba grzać, bo jest kuchenka.
დადიოდა ბავშვები.
Efekty działań są duże, ale pokazują ogromne problemy związane właśnie ze zwiększaniem wydajności energetycznej budynków. Kierownik Centrum Wydajności Energetycznej z Tbilisi, George Abulaszwili, podkreśla, że już samo przygotowanie analizy tego, którymi z budynków publicznych w okręgu Czochatauri, gdzie leży Zoti, najlepiej się zająć, okazało się bardzo trudne.
Start long and not easy.
Zaczęliśmy zbierać dane dotyczące zużycia prądu i gazu i okazało się, że władze lokalne właściwie tylko wiedzą, ile płacą ogólnie, ale nie za poszczególny budynek. Oni rozdają państwowe subsydia dla najbiedniejszych, a tak to po prostu dostają rachunki i je płacą. I to nie są ich pieniądze, a te, które otrzymują od stolicy, z budżetu państwa. Rzeczywiście, w niektórych przypadkach to, co zaoszczędzą, trafia do ich własnego budżetu. I tak jest na przykład z przedszkolami. Ale później zaczynają się problemy, bo brak jest świadomości dotyczącej oszczędzania energii, brak wiedzy i doświadczenia oraz brak miejscowych ambicji politycznych, aby się tym zająć.
Play more proactive role on that.
Nie ma też dużej motywacji finansowej. George Abulaszwili zaznacza, że nie chodzi tutaj tylko o kwestie władz lokalnych, ale nawet indywidualnych odbiorców.
Bulgaria, in Poland, in Ukraine.
Okres grzewczy w Polsce, na Ukrainie czy w Bułgarii jest dłuższy, a cena energii wyższa. Ta cena jest kluczowa i to odczuwa przeciętna osoba w tych państwach. Jeśli te inwestycje się szybko nie zwrócą, to tego nikt nie zrobi za własne pieniądze, czy nawet na kredyt.
W Gruzji ceny energii są dotowane przez państwo.
Tenant of the apartment or the
W 2013 roku, gdy zaczynałem współpracę z Ukrainą, to wtedy dla nich nie było w ogóle problemem.
not flat, I mean, at the average person in Poland, average Ukrainian, average Georgian, whatever.
Ale to się zmieniło ze względu na działania Rosji i wzrost cen. Wtedy ludzie zaczęli sobie ocieplać nawet mieszkania w blokach na piątym piętrze.
It's already later. No, in Georgia, not payback period.
W Gruzji też to można spotkać, ale nie ma zachęt ekonomicznych.
Around 2-3 years would be around 15 years for insulation of the outside wall.
Czas zwrotu inwestycji w ocieplenie ścian to u nas 15 lat. Problemem są też małe uprawnienia władz lokalnych, które tak naprawdę pełnią rolę przedstawicielstw centrum w regionach. W czasie jesiennych wyborów tylko w miejscowości Salendżicha wygrał przedstawiciel opozycji Georgij Harcilawa. W rozmowie ze mną zwrócił uwagę na charakterystyczne cechy ustroju Gruzji.
Отношения между самоуправлением и центром регулируются Конституцией и законом.
Stosunki między samorządem i władzami centralnymi są uregulowane przez konstytucję, ale w Gruzji wszystko jest zbudowane na zasadzie pionowej podległości.
Но в Грузии все построено по вертикали.
Samorządy praktycznie nie mają uprawnień, obywatele nie uczestniczą w zarządzaniu i nie czują się gospodarzami w swoich miejscowościach, a tym samym w swojej ojczyźnie.
Самоуправление фактически он и муниципалитета, и своей родине. Потом так получается, так складывается это все.
Oczywiście przedstawiciele miejscowych władz w Zoti i całym rejonie Czochatauri bardzo cieszą się z realizacji takich projektów, jak ten modernizacji przedszkola. Wicegubernator regionu Guria Lewan Dżaparidze.
ნუ ძალიან მნიშვნელოვანია, რა თქმა უნდა, ეს პროექტი, ეს საპილოტე პროექტი.
Dla nas to ważny projekt i jest to projekt pilotażowy.
პირველ რიგში იქიდან გამომდინარე, რომ ეხება ბავშვებს, ეხება საბავშვო ბაღს, ეხება ენერგოეფექტურობას.
Dbamy o dzieci i oszczędność energii. Jeśli okaże się skuteczny, będziemy mogli go realizować w innych miejscowościach. To też ma wpływ na to, aby ci ludzie zostawali w tej wsi, choć ona jest w górach.
ამისთვის გვინდა პოლონეთის სხვადასხვა სოფელში ეს მიგრაცია და თავისი შესაძლებლობები გამოიყენონ თავის კუთხეში და თავის სოფელში.
Chcemy, żeby mieszkańcy tu zostali, nie wyjeżdżali nie tylko za granicę, ale też do innych regionów. Z kolei przewodniczący Rady Miejskiej Czochatauri Irakli Kuczawa podkreśla, że bardzo istotny jest audyt energetyczny budynków w regionie.
На 20 объектов было сделана энергоаудитская работа.
20 obiektów w ramach projektu zostało sprawdzonych pod kątem oszczędności energii.
То есть было выявлено, что надо в дальнейшем сделать.
Mam nadzieję, że w przyszłości nasza współpraca będzie głębsza.
Я надеюсь, что наше сотрудничество будет более глубокое, и идет новое направление.
W tej wsi jest dużo młodzieży i dzieci, ale mamy wewnętrzną migrację i im będzie tu bardziej komfortowo, tym mniej ludzi będzie wyjeżdżać.
И еще раз несмотря на то, что свои мероприятия результат, все равно их можно осуществить с помощью маленькой категории как-то с этим пользоваться.
Nadal jednak mamy problem z miejscami pracy. Tutaj są ulgi dla biznesu działającego w miejscowościach wysokogórskich, ale i tak jest go mało, więc chcielibyśmy więcej informować o tym ludzi i właśnie o tym rozmawiamy z FSM.
Но надо информировать. Мы думаем, что получится. У нас другие направления тоже с помощью фонда.
Fundacja Solidarności Międzynarodowej w Tbilisi działa od 2019 roku i jest otwarta na taką współpracę. Kierująca gruzińskim biurem fundacji Justyna Kucuk tłumaczy, jaka jest filozofia działania jej i jej sześcioosobowego zespołu.
W kraju, który jest przesycony organizacjami międzynarodowymi, gdziekolwiek nie pojadę, zawsze się mówi o problemach. I to jest trochę worek bez dna albo puszka Pandory. Ta lista nigdy się nie kończy. Natomiast my zachęcamy ludzi do tego, żeby pomyśleli o tym, co oni już posiadają, co potrafią i na czym my jesteśmy w stanie budować. My oczywiście dorzucamy te cegiełki, których im brakuje. To mogą być finanse, to może być wiedza, to może być infrastruktura. Natomiast zachęcamy ich do tego, żeby wychodzili z tego, co już posiadają.
Dlatego, że to pomaga im myśleć w inny sposób o sobie, pomaga im myśleć w sposób taki, że oni są w stanie rozwiązać te problemy z naszą pomocą, a nie my rozwiązujemy te problemy za nich.
Celem działań FSM w Zoti jest wypracowanie metod wspierania samorządów w zarządzaniu energoefektywnością, tak aby mogły one być wykorzystane także w innych miejscach w Gruzji. Oprócz takich projektów tbiliskie biuro FSM zajmuje się też szkoleniami, m.in. prowadząc Akademię Partycypacji, która ma pomóc w rozwiązywaniu lokalnych problemów w sposób odpowiedzialny i włączający. Opiera się na nauce efektywnej komunikacji i budowy dialogu pomiędzy urzędnikami lokalnymi, działaczami pozarządowymi i zwykłymi mieszkańcami. A dobra komunikacja to podstawa do budowy zaufania.
Dzisiaj w Gruzji mamy bardzo spolaryzowane społeczeństwo. Po wyborach lokalnych widzimy, że mechanizm, który stosujemy, jest skuteczny. Dlaczego? Dlatego, że w niektórych samorządach, w których pracowaliśmy, członkowie rad miejskich już nie są członkami rad miejskich, to są ludzie, którzy nie zostali wybrani na kolejną kadencję, natomiast zostali zastąpieni przez ludzi ze społeczeństwa obywatelskiego, których my przeszkoliliśmy. To jest mechanizm, który pozwala nam w dalszym ciągu aktywnie działać na poziomie lokalnym.
Oprócz tego są też działania mające charakter interwencyjny, na przykład te związane z pandemią. Ekaterina Cwariani z FSM odpowiadała za kampanię Bądź dżigitem, czyli wojownikiem.
When COVID
Gdy pojawił się koronawirus w Gruzji, tu był duży problem z maskami, ze środkami do dezynfekcji. Po prostu ich nie było. Przekazaliśmy maski i środki 19 miastom oraz strażakom. Wiele osób nie nosiło też masek, nie wierzyło, że wirus istnieje. Stąd też pomysł na hasło Bądź prawdziwym dżigitem, noś maskę. Miejscowe gwiazdy nagrały reklamy, a telewizje umieściły je za darmo. Kampania bardzo im się spodobała. Wykorzystaliśmy rysunek dżigita, który zamiast kindżału ma maskę, ponieważ tylko tak można walczyć z wirusem.
to fight against virus.
იყავი ნამდვილი მებრძოლი. ატარე პირბადე.
Działania fundacji są współfinansowane przez Ministerstwo Spraw Zagranicznych w ramach polskiej współpracy rozwojowej. Jest ona bardzo istotna dla Gruzji, mówi polski ambasador w Tbilisi Mariusz Maszkiewicz.
Główny akcent naszej aktywności, główny nacisk kładziemy na projekty dotyczące sfery socjalnej, pomoc osobom niepełnosprawnym, potrzebującym, biednym itd., itd. Ale jakaś część, i to się dosyć dobrze rozwija od kilku lat, jest również przeznaczana na wzmacnianie efektywności różnego rodzaju służb państwowych, głównie służb pożarniczych, pomocy w górach, ratowniczych. Tutaj muszę powiedzieć, że bardzo ważnym i bardzo pożytecznym partnerem Ministerstwa Spraw Zagranicznych, ambasady jest Fundacja Solidarności Międzynarodowej, która ma tutaj w Tbilisi swojego przedstawiciela.
FSM planuje też rozwijać program wizyt studyjnych w Polsce z udziałem samorządowców, a także osób zainteresowanych zmianami systemowymi.